Charakterystyczne objawy, takie klasyczne, osiowe, opisano już w dziewiętnastym wieku właśnie za sprawą e, doktora Devica. E, stąd zresztą pochodzi nazwa e, jednostki chorobowej, czyli mamy objawy ze strony rdzenia kręgowego i mamy objawy ze strony nerwów wzrokowych. I tak, e, występują u pacjentów klasycznie objawy zapalenia rdzenia kręgowego. To może być niedowład lub nawet porażenie kończyn dolnych, czyli nóg. Może być wzmożone napięcie mięśni. Mogą być niedowłady albo porażenia, czyli kompletny paraliż jednocześnie i kończyn górnych, i kończyn dolnych. Mogą być zaburzenia czucia, e, mogą występować bóle, czasami bardzo silne bóle kończyn. Może pacjent odczuwać także nadmiernie pewne bodźce czuciowe czy dotykowe. Mogą występować tak zwane zaburzenia zwieraczowe, czyli zaburzenia oddawania moczu i stolca. Mogą też występować bardzo dotkliwe dla chorych napadowe, bolesne kurcze mięśni. Natomiast jeśli chodzi o zapalenie nerwu wzrokowego, to typowo pacjent będzie skarżył się na ból gałki ocznej. Mogą być zaburzenia widzenia, zaburzenia ostrości wzroku, od zmęczenia wzroku do całkowitego zaniewidzenia. Typowy będzie ból także przy ruchach gałki ocznej. Występują też, o tym badacze dziewiętnastowieczni nie wiedzieli, objawy zajęcia innych struktur układu nerwowego, trochę mniej typowe. Możemy mieć objawy do, związane z zajęciem struktur pnia mózgu, to ta część układu nerwowego pomiędzy rdzeniem a samym mózgiem. Objawy mogą być zupełnie nieoczywiste, takie jak uporczywa czkawka, nudności, wymioty, zawroty głowy. Mogą być bóle twarzy, e, może występować porażenie nerwu twarzowego, czyli wykrzywienie twarzy. Mogą być zaburzenia słuchu, bardzo rzadko zaburzenia oddechowe, ale jeśli one się pojawiają i są nasilone, mogą nawet doprowadzić do zgonu pacjenta. Mamy prawdziwą niewydolność oddechową. Mogą być rzadziej zaburzenia połykania czy zaburzenia równowagi. Mogą być objawy ze strony samego mózgu, których zupełnie w zasadzie nie kojarzymy z chorobą Devica, takie jak zaburzenia świadomości czy zaburzenia widzenia. Jeszcze mniej typowe objawy to wynikają z uszkodzenia podwzgórza i mamy tutaj zaburzenia hormonalne, to mogą być zaburzenia funkcji tarczycy, u kobiet zaburzenia miesiączkowania, ale nawet zaburzenia funkcji poznawczych, takie jak upośledzenie pamięci. Wreszcie wspominałam już wcześniej objawy bólowe różnego rodzaju, czasami bardzo dotkliwe, tak zwane bóle neuropatyczne. One mogą dotyczyć tułowia, ale mogą dotyczyć również kończyn.